Uszanowanko wariacie, pardon, ale weno daj suba, oceń ten kanał łapeczką, napisz komentarzyk, przemyśl swoje zachowanie i obejrzyj odcinek. Pozdro! Cześć, jestem Pawcio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej symulowanej kariery od zera w FIFA dwadzieścia naszym klubem z trzeciej ligi już angielskiej, czyli oczywiście Salford City. W dzisiejszym odcinku przesymulujemy kolejne trzy miesiące, miesiąc wrzesień, w którym są cztery spotkania ligowe, w październiku jest ich sześć i w listopadzie znowu są cztery spotkania ligowe i to symulujemy do czwartego grudnia, do spotkania z Brentford. W poprzednim odcinku pisaliście mi, żebym kupił Mohameda Kudusa, no wygląda on naprawdę bardzo dobrze, wartość pięć milionów, myślę, że w następnym sezonie postaramy się go ściągnąć, nieważne, że jest zgany, można zrobić jeden wyjątek. Tak jak pisaliście, pozmieniałem numer na koszulkach. W drużynie juniorów mamy Neila oraz Ejona, czyli bracia Gillespie. Neila przeniesiemy do drużyny seniorskiej, ale od razu wystawiłem na listę transferową, a Ejona no niech będzie tutaj jeszcze czekał, ponieważ ma piętnaście lat i nie można na razie go podpisać. Kupimy nowego skauta, ten Rosjanin kusi, bo ma pięć doświadczenia oraz pięć ocen, ale cztery miliony to dużo jak na nasz klub, więc kupimy kogoś za osiemset tysięcy, jest ten Norweg oraz Szkot, więc kupimy Aidena McDonalda za osiemset tysięcy. Od razu tych dwóch skautów wyślemy, pierwszy poleci do Europy Północnej, do Anglii na trzy miesiące, a drugi scout również gdzieś tutaj blisko będzie w Irlandii, również na trzy miesiące. Pierwsze spotkanie w tym odcinku to kolejka siódma i spotkanie z Cardiff. Zagramy takim składem, Cardiff jest od nas wyżej w tabeli. No i zobaczmy, gramy to spotkanie u siebie, Cardiff trzy ostatnie spotkania to dwa zwycięstwa oraz porażka, a z nami wygrywają na wyjeździe pięć do jednego, naprawdę pogrom. Bramka Ralsa, Szylle, dublet Tomlina oraz gol rekordowy Rejda, nasz honor uratował Campbell, wysoka porażka. Po tym fatalnym spotkaniu kolejny trening McCalluma i Chapmana. Teraz przedłużmy kontrakty z zawodnikami, którzy mają w prawym dolnym rogu kontrakt na łapkę w dół, a jest tutaj kilku. Z prawie wszystkimi zawodnikami udało się przedłużyć kontrakt, z McFarlane'em oraz Chapmanem przedłużyłem kontrakt, ale i tak mają łapkę w dół przy kontrakcie, więc za kilka dni trzeba będzie znowu im dać podwyżkę. W przypadku Oscara Bakera dałem za mało pieniędzy i za kilka dni trzeba będzie znowu z nim negocjować. Zawodnik zawieszony dużą Sterling i kontuzja Campbella na tydzień. Kolejka ósma i przed nami spotkanie z Leeds. Zagramy takim składem, morale składu mamy słabe, na atak musi wystąpić moja Vega, ponieważ Campbell jest kontuzjowany. Gramy z drużyną, która jest wyżej w tabeli. Gramy to spotkanie jeszcze na wyjeździe, więc jak się uda urwać punkcik, to będzie coś dobrego i bez bramek, więc cenny punkt. Po tym bezbramkowym remisie kolejny trening. Koniec zawieszenia Sterlinga. Zawodnik wraca po kontuzji Charlie Kirk oraz czat drużyny Dozel chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu. Może nie wejdziesz za Chalobacha, ale za kogoś innego. Oczywiście, że dam ci szansę. Kolejka dziewiąta i przed nami spotkanie z Portsmouth. Zagramy takim składem. No i zobaczmy, Portsmouth jest pod nami w tabeli.
Gramy to spotkanie u siebie, więc myślę, że jesteśmy faworytem tego spotkania i wygrywamy pewnie trzy do jednego. Gol Bakera, Dozela oraz Campbella. Dla Portsmouth jednym trafieniem odpowiedział Evans. Przed nami kolejny trening. Na treningu będą trenowali trzy razy McCallum oraz dwa razy nasz bramkarz McFarlane. Dozel, dziękuję za ostatnie spotkanie, dobra robota. Ryan Zers chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, więc oczywiście dam ci szansę. Przed nami kolejka dziesiąta i gramy z przedostatnią drużyną w tabeli, czyli z Huddersfield. Zagramy takim składem, no i zobaczmy, oczywiście gramy to spotkanie na wjeździe, no ale jesteśmy zdecydowanym faworytem, to jest drużyna z samego dna i wygrywamy dwa do zera po dublecie Chalobaha. Przed nami kolejny trening i McCallum wbija sześćdziesiąty szósty punkt overalla. Zapomniałem, że Zers chciał zagrać w tym spotkaniu, więc no zagrasz w kolejnym, to nie była łatwa decyzja. Przed nami comiesięczny raport o juniorach, jest ten Gillespie, o wreszcie ma szesnaście lat, więc przenieśmy go do drużyny seniorskiej. Przed spotkaniem z Sheffield United pierwsza konferencja w tym odcinku. Mam taką nadzieję, ale oczywiście każdy w składzie będzie musiał coś wnieść. Wygraliśmy z drużyną, która była na dnie, ale wysokie morale to podstawa. Oczywiście, że jestem zadowolony ze składu, jesteśmy mocni na każdej pozycji. Ja również dziękuję. Przed nami kolejka jedenasta i gramy z zespołem Sheffield United. Zagramy takim składem. Sheffield w rzeczywistości gra w Premier League, ale oczywiście w FIFA jest to trzeci sezon, ktoś musiał spaść i wypadło na nich. Gramy to spotkanie u siebie, Sheffield jest zdecydowanie wyżej w tabeli, no i niestety nie udało nam się zdobyć nawet punktu, przegrywamy zero jeden po bramce Lundstrama. Po tej porażce kolejny trening i McFarlane wbija siedemdziesiąty drugi punkt overalla. Nasz junior Neil Gillespie dziękuję nam za to, że jest na liście transferowej, dobrze, że się zgadzamy. I od razu jest oferta za Neila Gillespie większa niż jego wartość, oczywiście akceptujemy. Mateo Anicic chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, więc oczywiście dam ci szansę. Przed nami kolejka dwunasta i spotkanie sąsiadów w tabeli, ponieważ gramy z Billingham, oczywiście zagramy takim składem, my zajmujemy miejsce dwunaste, Billingham zajmuje miejsce trzynaste, ale gramy to spotkanie na wjeździe, Billingham trzy ostatnie spotkania bez porażki, a z nami remisują dwa do dwóch, ledwo, ledwo uratowaliśmy ten remis, ponieważ Campbell strzelił pod koniec meczu. Dla gospodarzy strzelił Torun oraz Rodriguez, dla naszego zespołu strzelił Chalobah oraz Campbell. Zawodnik zawieszony Nathan Ferguson i mamy comiesięczne raporty zwiadowcze, zobaczmy, czy jest ktoś interesujący, ten zawodnik nie. Ethan Hall, dziewięćset tysięcy wartości, świetny potencjał, oczywiście podpisujemy kontrakt. Jest jeszcze ten zawodnik Liam Jackson, ale go odrzucamy i zobaczmy, czy McDonald ma e, jakiegoś ciekawego zawodnika, ten nie, ten również nie, nie, Neil O'Connor nie, Neil Bohan nie i Enda Onej nie. Fatalne tutaj e, mieliśmy wybory i zobaczmy jeszcze czat drużyny. Mateo Nicic, brak wygranej rozczarowuje, nie zadręczaj się. Przed nami kolejny trening. Ibo Touré chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, więc oczywiście rozważę twoją prośbę. Mamy tego juniora, Ethan Hall, jest to środkowy napastnik, ogólny overall sześćdziesiąt cztery, fajny potencjał, naprawdę przyzwoita wartość, przenieśmy go do drużyny seniorskiej, ale wydaje mi się, że od razu będziemy chcieli go sprzedać. Nie powiem, że idziemy na skazanie, ale mamy bardzo małe szanse w kolejce trzynastej, ponieważ gramy z West Bromem, który w ligowej tabeli Na razie tylko raz przegrał, zagramy takim składem. West Brom idzie po pewny awans, gramy to spotkanie u siebie, West Brom oczywiście jest liderem tabeli, przegrali z Brentford, a zobaczmy, gramy to spotkanie u siebie i wygraliśmy z liderem dwa do jednego, a mogliśmy jeszcze więcej, ale Campbell chybił karnego pod koniec meczu, ale to jest naprawdę niesamowite, że u siebie pokonujemy lidera, lider zgarnia drugą porażkę, gol Dozela oraz Campbella dla West Bromu jednym trafieniem odpowiedział Cash, zaskakujące zwycięstwo. Koniec zawieszenia Nathana Fergusona i czat drużyny Touré, dziękuję za ostatnie spotkanie, imponujący występ. Jeden z braci Gillespie został sprzedany, oczywiście odejdzie w zimowym oknie transferowym. Przed nami kolejka czternasta i gramy spotkanie z Nottingham Forest, zwycięskiego składu się nie zmienia, taka sama jedenastka jak na spotkanie z liderem. Z liderem wygraliśmy, a gramy na wjeździe z Nottingham Forest. Nottingham na w naprawdę dobrej formie i przegrywamy pewnie trzy do zera. Gol Carvalho oraz dwa gole Walkera. Po tym meczu kolejny trening. Przed nami kolejka piętnasta i spotkanie z Millwall. Zagramy takim składem. Zobaczmy, czy cały czas broni w drużynie Millwall Białkowski. Gramy to spotkanie u siebie. Millwall trzy ostatnie spotkania bez porażki. Udało się z nimi wygrać jeden do zera po bramce naszego napastnika Campbella, ale bramkarza Białkowskiego nie widzę. Kolejny trening McCalluma i McFarlane'a. Zers nas informuje, że powinien więcej grać. Rozważę twoją prośbę, zagrasz w następnym spotkaniu i moja Vega, dziękuję za zaufanie, dobrze się spisałeś. Przed spotkaniem ze Stoke City kolejna konferencja. Pytanie, które było na poprzedniej konferencji, wtedy użyłem tej opcji odpowiedzi, teraz różnorodność nie zamierzamy wyhamować. Wygraliśmy skromnie jeden do zera, ale to był trudny mecz. Co za pytanie, oczywiście każdego meczu nie uda się wygrać, ale jesteśmy w środku tabeli, jesteśmy Beniaminkiem. Nie walczymy w tym sezonie o awans, bo nawet nie mamy takiej możliwości, więc żeby zmotywować chłopaków, biorę na siebie całą winę. Ja również dziękuję. Przed nami kolejka szesnasta i spotkanie ze Stoke City. Zagramy takim składem. Stoke City zajmuje drugie miejsce w tabeli, ma tylko jedną porażkę w lidze. Z West Bromem wygraliśmy, w ogóle oni przegrali trzy do zera z Liverpoolem, pewnie w pucharze. Z nami wygrywają dwa do zera. Przyznam się, że z taką drużyną jeszcze na wjeździe nie wierzyłem, że zgarniemy nawet jeden punkt. Przegrana dwa zero, gol Voxa oraz Belfodila. Kolejny trening przed nami. Devant Rodney nas informuje, że musi grać częściej, nadal masz miejsce w składzie. Kontuzja na treningu Ryana Zersa na dwa tygodnie. Przed kolejnym spotkaniem ligowym kolejny trening. Przed nami dwa comiesięczne raporty zwiadowcze. Zobaczmy, może znowu jakaś perełka, sto dwadzieścia tysięcy, trochę mało, odrzuć. I Aidan Hall czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, dobry potencjał. Podpiszmy tego zawodnika, najwyżej zaraz się go wystawi na listę transferową i od McDonalda dostajemy czterech zawodników, ten nie.
Ten również nie jest słaba wartość, trzydzieści pięć tysięcy za mało i pięćdziesiąt tysięcy za mało. Aidan Hall jest to trzeci bramkarz, ogólny overall sześćdziesiąt jeden, dobra wartość, więc przenieśmy go do drużyny seniorskiej. Przed nami kolejka siedemnasta i spotkanie z Middlesbrough. Zagramy takim składem. Middlesbrough jest jedną pozycję niżej od nas, ale ma już cztery punkty straty, więc powoli rysuje się, jak będzie wyglądać tabela. Już jakieś przewagi są. Middlesbrough trzy ostatnie spotkania bez porażki, a z nami bez bramek. Kontuzja zawodnika Dużona Sterlinga na tydzień i zawodnik wraca po kontuzji Ryan Zers, więc prawi obrońcy się wymienią. Przed nami kolejka osiemnasta i spotkanie z Sheffield Wednesday. Zagramy takim składem, nie chciałem ryzykować Zersem, ponieważ miał jeszcze plaster. Malagon zagra na środku obrony, a Nathan Ferguson na prawej obronie może grać na tej pozycji, więc mam nadzieję, że sobie poradzi w spotkaniu z Sheffield Wednesday. Gramy to spotkanie na wjeździe. Sheffield trzy ostatnie spotkania bez wygranej. Z nami remisują jeden do jednego. Kolejny nasz remis, gol Lesa oraz Rodneya, ale niestety kontuzja Chalobaha. Przed nami kolejny trening i McCallum wbija sześćdziesiąty siódmy punkt overalla, a McFarlane siedemdziesiąty trzeci. Kontuzja Chalobaha aż na dwa miesiące, szkoda. Dużon Sterling chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, więc oczywiście rozważę twoją prośbę. Kolejka dziewiętnasta i spotkanie z Barnsley. Zagramy takim składem. Zakontuzjowanego Chalobaha na środkową pomoc defensywną wszedł najlepszy strzelec bodajże z pierwszego sezonu, czyli Danny Whitehead. Mam nadzieję, że cały czas będzie tutaj strzelał, a ma już okazję, bo gramy z Barnsley. Barnsley trzy ostatnie spotkania to trzy remisy, my ostatnie dwa mecze zremisowaliśmy, ale z Barnsley u siebie udało się wygrać dwa do jednego, gol McCalluma oraz Bakera dla Barnsley jednym trafieniem z karnego odpowiedział Woodrow. Danny Whitehead nas informuje, że musi grać częściej, akurat masz dwa miesiące, ponieważ wypadł nam Chalobah, więc nadal masz miejsce w składzie. Przed nami kolejny trening McCalluma oraz Iwana McFarlane'a. Przed nami kolejka dwudziesta i ostatnie spotkanie w tym odcinku z Queen's Park Rangers. Zagramy takim składem, gramy to spotkanie na wjeździe. Queen's Park Rangers trzy ostatnie spotkania bez wygranej, są niżej od nas w tabeli, więc mam nadzieję, że wygramy i wygraliśmy pewnie najwyższa nasza wygrana chyba od początku tej serii. Pięć do zera, gol Dużona Sterlinga, dwa gole do zera, gol Campbella oraz gol z ławki Rodneya. Piękne zakończenie odcinka. Po tej wysokiej wygranej kolejny trening. Zers, zrozum, że chcę, abyście z Dużonem Sterlingiem grali po połowie, ale po prostu on jest kluczowym zawodnikiem, więc możesz dostawać trochę mniej e, szans. No nie puszczę cię na wypożyczenie, więc no nie wiem, co mu tu odpisać. Ja najchętniej nic nie odpisywał, ale myślę, że no wrócisz silniejszy, niech będzie, ale i tak nie pójdziesz na to wypożyczenie. Napiszcie proszę w komentarzu, czy sprzedawać tego Ethana Halla, czy po prostu go trenować. Ma osiemnaście lat, wartość prawie milion, ogólny overall sześćdziesiąt cztery. Decyzja należy do was. Naszym najdroższym zawodnikiem jest Ellis Chapman, wyprzedzając o milion Tyresa Campbella, a najwięcej w naszym zespole zarabia Dużon Sterling, o tysiąc mniej Trevor Chalobah. Dużon Sterling chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, no zagra Ryan Zers, ponieważ jest pogniewany.
Ale mu odpiszę, że będą ważniejsze mecze. Na zakończenie odcinka przed spotkaniem z Brentford ostatnia konferencja. Towell? Przecież on już nie grał u nas. Co to za pytanie? Martin Smith nie wypełni powstałej luki. Kontuzję ma Trevor Chalobah, ale w jego miejsce wszedł Danny Whitehead. Jeżeli Martin Smith chce, to musi... Czeka go ciężka praca, to mało powiedziana, czeka go tytanowa praca. Polećmy optymistycznie, mamy spore szanse na wygraną. Dziennikarzu, hello, cały czas zajmujemy środek tabeli, to jest nasz cel, no i wydaje mi się, że tak będzie do końca sezonu, no ale spróbować oczywiście to nasz obowiązek. Ja również dziękuję. Tak z ciekawości sprawdziłem sobie oferty pracy i oczywiście nie chcę nigdzie przychodzić, ale mamy możliwość złożenia podania o pracę do West Bromu, który w budżecie transferowym ma trzydzieści milionów, a przypominam, że z nimi wygraliśmy. W tym odcinku to by było na tyle. W ligowej tabeli zajmujemy idealnie środkowe miejsce w tabeli, czyli dwunastą pozycję z dwudziestu czterech zespołów. Za ten odcinek wam dziękuję, pamiętajcie co robić, do następnych, trzymajcie się z fartem, cześć.